Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, zanim przejdę do samej strefy czystego transportu, może w kilku słowach o tym, co już się dzieje w obrębie motoryzacji. Bo to, że zakaz sprzedaży aut spalinowych osobowych po dwa tysiące trzydziestym piątym roku został przegłosowany, to już zapewne wiele osób wie. Owszem, wiele osób jeszcze liczy na to, że do dwa tysiące trzydziestego piątego roku wszystko się może zdarzyć, włącznie z tym, że się Unia rozpadnie. Nie mnie to oceniać. Ale gdy mówiłem jeszcze rok, dwa lata temu, że zwróćcie uwagę na jedno, to, że ten zakaz będzie wchodził, to było mnóstwo komentarzy: dobra Waldek, co ty tam gadasz, ja i tak nie chcę elektryka, mam swojego trzylitrowego dieselka, będę go pielęgnował, trzymał w garażu. Ja mówiłem, jasne, ale do dwa tysiące trzydziestego piątego roku będzie mnóstwo zachęt, y, dla właścicieli aut spalinowych, żeby przesiąść się do auta elektrycznego. No i zwróćcie uwagę na to, co już się dzieje teraz. Z jednej strony kolejne miasta myślą już o wprowadzaniu stref czystego transportu, żeby sukcesywnie co dwa lata eliminować auta o konkretnej normie emisji i pozbawiać ich możliwości wjazdu do centrum. Zapewne w ciągu kilku najbliższych lat również będzie to, co już w Polsce było trzy czy cztery lata temu próbą działania, żeby o au-, do, od aut, które mają niższą normę emisji spalin, pobierać tak zwaną opłatę środowiskową coroczną, może sprawiać, że będzie to kolejnym etapem zniechęcającym, e, do posiadania auta spalinowego. Bo na przykład ktoś ma auto z normą emisji Euro sześć, no to na przykład będzie miał, strzelam, wymyślam, tysiąc złotych domiaru, e, rocznie, a ktoś, kto ma Euro dwa, Euro trzy, na przykład dostanie trzy czy cztery tysiące i okaże się, że będzie to więcej niż wartość samochodu. I zapewne taki krok będzie realizowany, tym bardziej, że już była próba, e, tego wszystkiego. Ja już od jakiegoś czasu obserwuję, e, i wywody, e, Tymona, złomnika, który, e, opisuje siebie jako mieszkańca Warszawy, który jest przeciwny strefie czystego transportu. No mówmy się szczerze, u niego słowo zawsze gratem powinno zmienić się na zawsze niskoemisyjnym pojazdem ekologicznym zatwierdzonym przez Unię Europejską. No nie wiem, czy mu w belce startowej miejsca na tę nazwę w tym wszystkim starczyło. Oczywiście Szymon ma dosyć specyficzne pióro, niejednokrotnie często zaczepne, ale lubię jego teksty czytać, tym bardziej, że jeżeli chodzi o strefę czystego transportu, ma tam naprawdę bardzo dużo ra-, racji. Wiele miast w ostatnim czasie w Polsce, szczególnie tych powyżej stu tysięcy, którzy mają moż-, które mają możliwość tworzenia stref czystego transportu, zaczyna się mocno interesować tymże elementem i owszem, w jakimś procencie zawsze będzie to element, który ma za zadanie poprawić czystość powietrza w mieście. Tylko jeżeli chodzi o auta osobowe, no też często było to podkreślane, że w pierwszej kolejności powinniśmy się zająć piecami na olej przepracowany czy piecami, e, na węgiel, bo tutaj jest główne zadanie, a ta motoryzacja bardzo często obrywa rykoszetem, a z trzeciej strony jest to też swojego rodzaju dyskryminacja społeczna, bo ja już nie mówię, że ktoś ma się teraz przesiąść z dwudziestoletniego diesla do dziesięcioletniego elektryka, czyli na przykład z auta, które kosztuje cztery tysiące do samochodu, który kosztuje czterdzieści tysięcy i dziesięcioletni elektryk będzie miał już niefabryczny zasięg dwieście osiemdziesiąt kilometrów, to na przykład około stu dwudziestu kilometrów, ale przede wszystkim chodzi tutaj o wymiar finansowy. Co za tym idzie? Z jednej strony Tymon dużo mówi o Warszawie, a ja dzisiaj chcę się przede wszystkim skupić na Krakowie, bo tutaj się zaczyna dziać swojego rodzaju precedens, ponieważ ustawa dotycząca wprowadzania strefy czystego transportu, która ma za zadanie wypędzić powoli samochody spalinowe o konkretnych normach emisji z centrum miasta, zastanawiam się, jak to będzie z miejskimi autobusami i autami służb drogowych, które tak bardzo często kopcą, jakie one normy spełniają, czy też zostaną wygonione. Ale w Krakowie zostało to zakwestionowane i trafiło w tym momencie do sądu i obstawiam, że większa część miast będzie czekała z tworzeniem stref czystego transportu, aż ta sytuacja w Warszawie się wyjaśni. Zapraszam Was na odcinek. No jeszcze tylko jedną rzecz Wam przypomnę, zanim przejdziemy do treści, bo to już bez względu na to, czy masz auto z normą emisji spalin Euro dwa czy Euro sześć jeden, masz obowiązek posiadania ubezpieczenia komunikacyjnego O C, czyli tego podstawowego. Prawda jest taka, że w myśl normy emisji spalin raczej tutaj nie ma rozróżnienia względem ceny, ale jeżeli szukasz najtańszego i tego, które oprócz tych podstawowych opcji, które są urzędowo obligatoryjnie gwarantowane, jakichś dodatkowych wersjach Assistance czy N N W, możesz skorzystać z linku, który masz w opisie, dedykowany link, dzięki któremu otrzymasz zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Twoje konto w formie przelewu. Można też na linkach polecających zarabiać. O tym już wielokrotnie mówiłem. Wszystko macie w linku pod spodem. Tam jest to wyraźnie opisane, co, kiedy, gdzie, co ile czasu można z tego typu promocji skorzystać. Zatem przechodzimy do materiału. Jakie jest moje zdanie na ten temat? Ja na chwilę obecną nie jestem zwolennikiem stref czystego transportu ze względu na to, że one są swojego rodzaju dyskryminacją, patrząc przez pryzmat finansów. Nie zmienia to faktu, że jeżeli te strefy czystego transportu będą wcielane w życie, włącznie nie tylko dla ludzi, którzy na przykład jadą na wycieczkę do Warszawy i nie będą mogli wjechać do centrum, ale przede wszystkim dla mieszkańców chociażby centrum Warszawy, a jakby nie patrzeć, strefa czystego transportu w Warszawie nie tylko będzie zakrawała o centrum Warszawy, ale również o Żoliborz, o, o fragment, jak dobrze pamiętam, Ursynowa, o Ochotę, o Śródmieście, fragment Pragi, więc to będzie naprawdę bardzo szeroki element. Może się okazać, że zostanie jeden wybór. Albo nie stać Cię na nowe auto, to sprzedaj swój samochód i przesiądź się na środki komunikacji miejskiej, albo wysupłaj z pieniędzy ze skarpety jakieś dodatkowe środki i kup sobie samochód z normą na przykład nie Euro dwa, a Euro cztery, to będziesz miał kolejne cztery lata możliwości jeżdżenia, bo później też Euro cztery będzie w tym wszystkim zabronione. Ale dobra, przechodząc do rzeczy, co się dzieje w Krakowie.
E, Wojewoda Małopolski zakwestionował uchwałę z dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o ustanowieniu strefy czystego transportu. Teraz Wojewódzki Sąd Administracyjny zarzuca. No i właśnie, pierwsze rzeczy są no, dla nas powiedzmy może małostkowe. Nie określono dokładnych granic, pewnie da radę to sprecyzować. Brak informacji o dokładnym oznakowaniu stref i organizacji ruchu. No to zarządca drogi pewnie to wszystko ogarnie. I ktoś powie, że Waldek, to są pierdoły. Bo pewnie tak. E, administracyjne raczej. Ale teraz przechodzimy do trzeciego punktu, który również jest kwestionowany e, w sądzie. Zarzucono też Radzie Miasta zbyt daleko idącą ingerencję w strefę konstytucyjnych praw i wolności, takich jak wolność człowieka, wolność poruszania się, równość wobec prawa czy własność, naruszająca zasadę proporcjonalności, gdyż zamierzone efekty generują zbyt wielki ciężar ponoszenia, ponoszony przez obywateli. I tutaj jest szachmat. Bo e, może to brzmi trochę tak górnolotnie, że odnosi się do praw wolnościowych, ale my cały czas wracamy do tej dyskryminacji finansowej. Bo bardzo często osoba, która ma domek jednorodzinny, ma jakieś tam ze dwie spalinówki w domu, nawet nie musi mieć fotowoltaiki, ma zwykłe gniazdko i dobra, kupię sobie tego elektryka, bo będę mógł sobie nim jeździć, powiedzmy bardziej jako funcar. Ale dla większości osób posiadających auta, które najczęściej mają około piętnastu lat, kosztują w Polsce średnio dziesięć do dwunastu tysięcy złotych. Okazuje się, że mieszkając w bloku na Żoliborzu w Warszawie, no przesiadka na elektryka będzie niezwykle problematyczna, gdyż na przykład są na chwilę obecną cztery czy pięć ładowarek, e, pomijając już ceny ładowania na ładowarkach miejskich, gdzie no wychodzi to jak dobre V osiem, e, bez abonamentu, może się okazać, że jest to lekko nieopłacalne. Jak mają wyglądać te strefy w Krakowie? Bo co ciekawe, każde miasto może mieć swój pomysł na tworzenie stref czystego transportu i jeżeli strefa jest wdzielana w konkretnych okresach, ma się zmieniać konkretna norma emisji spalin. Na przykład w Krakowie wygląda to następująco. Samochody zarejestrowane po raz ostatni przed pierwszego marca od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego nie wjadą diesle minimum Euro dwa i benzyny lub L P G Euro jeden. Ale idąc dalej, zarejestrowane po raz ostatni po pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, od pierwszego lipca diesle minimum Euro pięć, a benzyna i L P G minimum Euro trzy. Czyli osoby, które w najbliższym czasie, mieszkając w Krakowie, będą się zastanawiały nad zakupem samochodów, wpadają już w te drugie widełki. Co za tym idzie, żeby to miało sens, już trzeba kupić nie auto na zasadzie minimum kilkunasto, tam dwudziesto, dwudziestoparoletnie, tylko już by należało szukać samochodu takiego ośmio-dziesięcioletniego, szczególnie patrząc na diesla, żeby to było bezpieczne w tym wszystkim. Właściciele aut niespełniających wymagania są proszeni o ich pozbycie. Najlepsze, że w wywiadzie jest informacja, że można sprzedać auto do innego miasta, gdzie nie ma wdrożonej strefy czystego transportu, więc jest to dla mnie Totalna hipokryzja, samo to zdanie. U nas nie można, to sprzedaję komu innemu, bo w Krakowie i tak nikt od Ciebie tego auta nie kupi nawet za połowę ceny, chyba że mieszka na obrzeżach i nigdy do centrum miasta nie wjeżdża. Oczywiście też mam świadomość, że Kraków leży swojego rodzaju niecce. Problem ze smogiem jest bardzo duży, w dużej mierze związany właśnie z piecami węglowymi, czy chociażby e, niezalecanymi, a raczej niezgodnymi z przepisami piecami na olej przepracowany, bo bardzo często też w sporej części mniejszych firm przydomowych tego typu formy ogrzewania też się zdarzają. Motoryzacja tak, zapewne też ma jakiś wpływ na emisję, ale nie zmienia to faktu, że najbardziej to wszystko dotyka nas finansowo. Czy te przepisy w Krakowie wejdą w życie? Bo Kraków już raz miał strefę czystego transportu w dwa tysiące dziewiętnastym roku i ona w sumie to nawet jednego roku nie posłużyła, bo zrobił się swojego rodzaju paraliż w centrum miasta, bo mało co mogło wjechać do centrum miasta, a gdy w pewnym momencie odblokowano poprzez zapis ustawy, że do centrum miasta mogą wjeżdżać auta w formie zaopatrzenia bądź samochody, które mają docelowy wjazd na zasadzie, nie wiem, ktoś jedzie do, re-, do restauracji, okazało się, że po prostu ruch powrócił do tego, co miało być i ta strefa została skasowana. Kraków jako pierwszy w myśl tych nowych przepisów wyszedł frontem, że będzie chciał tworzyć taką strefę. Druga była Warszawa, ale już są kolejne miasta, a duże, szczególnie w Polsce, które myślą o wprowadzaniu tych stref. Uważam, że bardzo dużo będzie zależało od tego wyroku. W Europie te strefy niektóre zaczynają się sypać, różnie też z tym bywa, tym bardziej, że niektóre strefy są od wielu, wielu lat już wcześniej wdrażane, jak chociażby w Wielkiej Brytanii, ale tutaj już nie mówimy o kraju członkowskim Unii Europejskiej, więc tam też mogą obowiązywać inne zasady, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Tak, według mnie w tym momencie kładzenie takiego bata na kierowców, że z jednej strony zakaz sprzedaży spalinówek od trzydziestego piątego roku, z drugiej strony no taki pręgierz trochę nakładany na kierowców, że no najlepiej zmieniaj co dwa lata ten samochód o tą jedną normę emisji, tak uciekaj przed tym króliczkiem, no o jedną normę emisji podskakuj w górę, bo jak nie, to nie będziesz mógł wjechać, szczególnie dla mieszkańców centrów miast, mieszkających w kamienicach, którzy nieraz mają samochody dwudziesto-, dwudziestoparoletnie, no może być problematyczne. Tak wiem, mam świadomość, że musimy myśleć o środowisku, o przyszłości, o naszych dzieciach, wnukach czy prawnukach, ale ta transformacja, która dzieje się w tym momencie, tak licząc od dwa tysiące osiemnastego roku, bo to jest takie najbardziej zauważalne, nawet dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie tych elektryków zaczęło być bardzo dużo i Unia Europejska coraz mocniej zaczęła tego bata dokręcać. Wydaje mi się, że te dziesięć piętnaście najbliższych lat, no mocno to wszystko zweryfikuje i zobaczy, zobaczymy, w którym będziemy szli kierunku. Ja tylko kibicuję w tym, że jeżeli faktycznie mają być wyprowadzone samochody osobowe o konkretnych normach emisji, to dane miasta, które posiadają swoje wydziały gospodarcze, gdzie jeżdżą te ciężarówki, śmieciarki, które nieraz kopcą i nie wiem, w jaki sposób przechodzą przeglądy techniczne, że one też zostaną zastąpione wszystkie samochodami elektrycznymi, czego życzę danemu miastu, każdemu miastu z całego serca. Podzielcie się w komentarzach, co Wy uważacie na ten temat, a póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!